<laughs>
A nie mówiłem, że się wyjebę.
Tak to się kończy. Ten się kopie, no opona nowa. Ło. Nie, tamtędy. Jedź pierwszy. Tylko ja muszę i tak tędy zjechać. Cholera. Tędy? Tędy? No nie, kop! Nie, tamtędy, kurde, co ja robię. No nie, no połamie mi się.
Ale tu piachu jest, tu jest... Tu jest sam piach. <laughs> O, e, złapało. <laughs> S, Esa, Esa. Na kole zawróć teraz.
Nie tak?
Te, ale no w tą, a nie w tamtą. E, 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 się popisał. Chociaż teraz to chuj. Chuj tam.
O! Cholera. To samo będzie robił? Tak. <laughs> O, a tu co się? A. Środkiem tu wziąłem.
Co to jest? Skąd to? Haha. Co? Podjeżdżać, podjeżdżać! Podjeżdżać, próbować! Zakład, że się wywalę? E? Przegrałem zakład.
Ej, wyjechałem go.
Wjechałeś? Gratulacje. <laughs> Dzięki. <laughs> Dzięki. Gratulacje, dzięki. Przecież to samo wchodzi. O, skubany. Odwaga rośnie.
Ja żem próbował tego, co ryzu, no, co był na, no, na suchych, na suchych.
A, no.
Ten, co jest po lewo.
No.
Kurwa, to żebym w trzech, no, w trzech czwartych się zatrzymał.
Trzy czwarte?
No.
Tak jak on za pierwszym razem.
Co?
Tak jak on za pierwszym razem też się zatrzymał.
Na prawo i chuj.
O.
No kurwa.
Ej, tego piona? <laughs> Co za debil. A to ja też nie będę gorszy. O! Moje jaja!
Uhu, ty, ale jaja mnie bolą. Ała, o, o, o kurde faja. Ty, wykastrowany jestem chyba. A, oła, jak to boli. Oła, ty. Tak przy porodzie chyba boli. Kajo jajo. Chłop się za głowę łapie. Pokażę. Dobra.
O kurwa. A ty...
Chciałem tu wcześniej zrobić, ale tu się wjeżdża, w tą kolejne.
To nie robię tego.
A chciałem, dobra, teraz tam spróbuję. Nie jest ciężki. Zesrał się.
Nie, nie wiedziałem jak.
No tak.
Serio. O kurwa.
Nowa opona i nie gryzie? Puść hamulec, no hamulec, debilu, hamulec.
To jest sprzęgło. To spuszczaj sprzęgło na.
Ale wciśnij hamulec.
Nie mówiłem? Zaraz Kaja będziemy w dwóch tydzień <laughs> jeść do domu.
Dobre. Nie nagrałem tego.
No kurwa, nie nagrałeś się. Jak to wypierdolę, kurwa.
Nic się nie uszkodziło.
Jak mu wyjebał, kurwa, no nie.
Ale dobre to było, tak dupą, e?
Kurwa, papy jebie, jak to wyjebałem.
Nie nagrałem tego. Spierdalaj. Zapijcie chuju. Nie leć! Ja ci nie złapę tego motoru. Leć! Debilu. Na dół, na dół go.
No bierz go!
Uważaj. Hamulec co wciśnij przedni. Uważaj! No.
Debilu!
Odejdź stąd, odejdź stąd. No wyjazd, wyjazd człowieku. Dawaj ja, dawaj ja. Bagno. Co państwo tu robią? Bagno.
Co tutaj robicie? Tutaj? Bagno.
Nie! Jeszcze złamałem to oto. Ja pierdzielę. No złamało się.
A nie mówiłem, że się wyjebał.
Bardzo ładnie nagrywa. Nie, nie złamany.
Czemu to się nie nagrało?
Poczekaj.
Nic nie ujebałeś na szczęście.
No.
Repo, repo. A nie mówiłem, że się wypierdolę?
Ty. Dobry jest.
De no delikatnie, ale nic takiego.
Weź to powtórz.
Bo weź tu nagraj, weź tu jeszcze raz zrób.
Chuj, pojebało cię.
Zostaw.
Zapłacę ci.
Podzielę się subskryberami.
Podzielę się wypłatą.
Co tu się stało?
Pokazuję na utrat cię. Dlatego nie robię takich podjazdów.
Pokazuj to proszę na Nie gazuj, debilu.
A!
Pokazuj, pokazuj jak ogon wykrzywiony jest, a nie ty gazujesz.
Ja mu go...
Nie polecam GoPro, odmówiło posłuszeństwa, nie nagrała się kraksa. Ja pierdzielę.
Tak, tak.
Ogórki.
Ogórki mam.
No dojebane kurwa. No na Wygwizdowie kurwa mówię ci. Ogórki są.
No tak serio?
No kurwa mówię ci, takie dojebane ogórki. dwadzieścia kilometrów mamy pod wiatrak.
Pod wiatrak?
No.
To mam jechać pod wiatrak.
Kurwa, my mamy, my nie jedziemy. My na Wygwizdowie, dojebane ogórki. Tu motory latają.
Ogórki.
Ogórki.
Ogórki, chuj, dojebane ogórki.
Dziesiąt. Co?
Brakuje jeszcze, żeby wyjebał się.
<laughs> Bez kitu. O. Gdzie Michał? I tak twardo dzisiaj jest. Gdzie Michał jest?
Co?
Gdzie Michał jest?
Właściwie kurwa nie wiem. Widziałem jak się tam wjeżdżał przez
Gdzie jest?
Gdzie?
Nie ma go? <laughs> Coś ty zrobił.
Wypadło mi.
<laughs> Wypadło mi.
Weź coś zaraz.
W kieszeni trzymaj. Pod, podjechałem tam, stanąłem na górce z gazmi. Na, na małym, na powoli puszczam sprzęgło na lekkim gazie. Chłopie, i się zastanawiam, czemu on kopie na takim gazie, człowieku.
Trójka.
A ja, a ja chłopie hamulec przed nim mam wciśnięty. <laughs> I to i tak jadę. Co się stało?
Chuj ci w dupę.
<laughs>
No pa.
A, no rzeczywiście.
I to się, to się kurwa przez to przepaliło, pa, bo tutaj też się zgrzało do tego kurwa.
No, no, no.
To mocno, mocno.
Ja pierdzielę. Chłopie, coś ty zrobił.
Ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam.
I pozdrów widzów, pozdrów widzów. Koniec bat...
Pozdrawiam.
Co?
Pozdrawiam.
Ładnie. Po...
Pozdrawiam was, kochani widzowie.
Dzięki, pozdrawiam.
One week later.
Tak to się kończy. Że tego nie nagrałem. Górą bym go przerzucił, ale połamę wszystko. Ja pierdzielę. Nie podniosę go. Bieg. Ty, pierwszy raz coś takiego odwaliłem. Pierwszy raz. Jeszcze noga mi z tamtej strony. Lewa noga wpadła mi pomiędzy stópkę a, a wajchę od biegów. Chłopie, nie mogłem wstać. Ej, pierwszy raz. Pierwszy raz tak się wywaliłem. Na tyle czasu, ile jeżdżę, chłopie, pierwszy raz. Nie leć. Ja pierdzielę. Nawet, że nic takiego się nie stało. Ja pierdzielę. Sam stoi jeszcze. Widzi? Skurczybyk. Śmieszne będzie, jak poleci. <laughs> Ej, ja pierdzielę. Dobra, jak go dalej ściągnąć? Przód musi zjechać. Pije, ja pierdzielę. Ty, pierwszy raz, chłopie, takie gówno odwaliłem. Pierwszy raz. Chłopie, zamiast tu prosto wjechać, to chłopie próbowałem tu po pionie. Po, po ścianie, chłopie, na krawędzi. Ja pierdzielę, pierwszy raz coś takiego. Tak się wywaliłem. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. O, noga tak mi wpadła. O, tak, że miałem zakleszczoną, nie mogłem wcale podnieść. Ja pierdzielę.
Chłopie. Pierwszy raz coś takiego odwaliłem. Ja nie mogę. Niezłe jaja. Że kurde, nic się nie stało takiego nawet. Grip i tak do wymiany. Że się handbary nie uwaliły, ty, to jest genialne. Ja pierdzielę, co? Co ja zrobiłem właściwie? <laughs> Nawet się nie zalał. X D. Dobry jest ten motor. Jaki kicior. Coś ty nas wpakował, człowieku.
No właśnie patrzę, kurwa, tam policja.
Wiesz, że to po nas.
No.
Bo on tu kładem wcześniej jeździł.
No.
Ganiał was? Widział?
Nie, ale słyszę chyba. Chyba że jedziemy tam koło ciebie, ja się wrócę, kurwa, polnymi.
No, przez zagórki się jeszcze wrócisz.
No. To jedziemy koło ciebie, kurwa.
Ale gówno? <laughs> Ale gówno, co?
Jedziemy, kurwa, koło ciebie tam.
Boi się?
No kurwa, tędy nie przyjadę. No to po nas, ale serio to może być po nas, bo on się kładem jeździł.
<laughs> On po, to po nas sto procent jest.